Forza Horizon 1. Naprawdę szkoda, że ta gra nie doczekała się jakiegoś dłuższego wsparcia, tylko twórcy po prostu lecieli sobie powoli z kolejnymi częściami, a coraz to starsze części po prostu wygaszali. Nawet nie doczekała się ta gra żadnego reboota. Myślę, że nie byłoby to jakimś dużym wysiłkiem przenieść tej gry na pecety, zwłaszcza jak ona mimo wszystko bardzo dobrze hula na emulatorze, poprzez emulator na pecety. Co prawda dalej się ta gra potrafi im po godzinie czasu wykrzaczać, ale na szczęście system zapisów w Forzie działają na tyle dobrze, że jesteś w stanie w jednej sekundzie odpalić tą grę i kontynuować tam, gdzie skończyłeś ostatnio, więc nie było to aż tak uciążliwe dla mnie, jakby się mogło wydawać. Model jazdy bardzo przyjemny, narracja, warstwa fabularna, która jest dosyć delikatna, też jest bardzo dobra. Mi się wydaje, że to trochę też znak czasów, ale kiedyś gry traktowały cię na początku jako śmiecia, że ty w sumie nic nie osiągniesz, że ty w sumie, nie wiem, masz tu auto i chcę jedź dalej, może ci się coś uda, a może nie. Zobaczymy. Z czasem, z kolejnymi coraz to większymi osiągnięciami w naszym postępie, zaczęto coraz więcej, czy to w radiu o nas więcej mówić, czy to po prostu reakcje postaci głosowe coraz bardziej przychylniejsze były w naszą stronę i to naprawdę dawało takie przyjemne wrażenie, przyjemny vibe, nie? W dzisiejszych czasach gry jakoś tak wychodzą z takiego założenia, że jesteśmy jakimś tam bohaterem, mamy po prostu uratować świat i od początku jesteśmy traktowani przeważnie jako ktoś ważny, nie? Że niby mamy zbudować tą swoją reputację, ale od początku nas dobrze traktują. Coś tu poszło nie tak. Coś gdzieś zgubiliśmy się w tym postępie, jeśli chodzi o gry komputerowe. Dobrze się czułem w tej Forzie. Powoli sobie czyściłem tę mapkę, powoli pokonywałem tych kolejnych rywali. Czuć było ten postęp w Forza Horizon, przyjemnie się jeździło, przyjemna mapka, niby nie duża, ale wystarczająca, mam być szczery. Praktycznie każda trasa zapewnia ci jakąś przyjemną scenerię. Pokonywanie zakrętów też jest przyjemne, nazwałbym to przyjemnym. Dosyć też trzeba było się często dostosować do takiego zakrętu, nie było przebacz. Jak już przyspieszysz swoim autem, to czuć tą prędkość naprawdę. Nie to co w nowszych Forzach, gdzie czujesz, że niby jedziesz, ale jakoś tak czujesz się też przyklejony do tej drogi. A tymczasem w Forzie Horizon 1 poza nagraniami, na nagraniu chyba też mi się raz zdarzyło przewrócić samochód, normalnie wydachować ten samochód, więc i choć nie jestem jakimś tam fanem wyścigów, od czasu do czasu lubiłem sobie w takie gierki popykać. Też nie potrafię jakoś tak bardzo rozłożyć te gry na czynniki pierwsze jak inne RPG czy też Souls-like'i, w które jednak o wiele bardziej uwielbiam grywać.
Lubisz się ścigać? Pokochasz te zawody pokazowe, ale to nie byle kij. Ten przeciwnik nie odpuści bez walki.
Z perspektywy takiego, można powiedzieć, casuala wyścigów, muszę powiedzieć, że bawiłem się o wiele lepiej niż w wielu nowszych tytułach.
A i na dodatek siedzi w śmigłowcu. Życzę ci powodzenia.